Cześć, ja jestem Max. Witam was na moim kanale. Jak widzieliście po wstępie, już nie kanał Dzieci Lasu. Jak pewnie też widzieliście po nazwie kanału, po profilowym, po tle. Nadszedł dzień, w którym potrzebne są zmiany na tym kanale. I w tym filmie wam wytłumaczę, co się zmienia i dlaczego się to zmienia. Dzisiaj wybrałem się na wieżę widokową w Gozdnie i jest dzisiaj ze mną Michał, którego możecie tu widzieć. Więc jak się zastanawiacie dzisiaj, kto jest operatorem, jak, jak nie, nie, nie trzymam na, na statywie w ręce kamery, to właśnie on. I przy okazji on trzaska zdjęcia, które pewnie na Instagramie będziecie mogli zobaczyć. Zamysł na dzisiejszy film jest taki, żeby przejść się, wejść na szczyt i przy okazji powiedzieć wam, dlaczego zmieniam nazwę na kanale. Ostatnio minął kolejny rok od pojawienia się pierwszego filmu na kanale, który już niestety jest dla widzów niepubliczny przez wymagania YouTube'a, który uznał, że film naruszał wytyczne odnośnie bezpieczeństwa dzieci. Byliśmy wtedy młodzi. I wtedy początek kanału to był moment, gdzie było dużo chęci. Byłem ja z Mateuszem, nagrywaliśmy wspólnie kanał i od pewnego czasu, jak było widać, że jest tych filmów coraz mniej, że jakoś mniej, mniej miałem chęci do tego nagrywania, to ostatnio uznałem, że przychodzi ten moment, w którym czas zmienić coś, zrobić ten kanał, żeby on się kojarzył wam ze mną, żebym ja czuł, że to jest w stu procentach mój kanał, więc stąd moja decyzja o zmianie nazwy i zrobieniu całkowicie nowego loga i całkowitej zmiany. Dzisiaj, jak pewnie widzicie, pogoda nam dopisała i to bardzo. Tutaj nie będziecie aż tak widzieć. Pokażę wam chociaż jak, jak się prezentuje widok tutaj.
Nie widać yy, widoków za bardzo, no bo jesteśmy yy, dookoła drzew, ale jest przejrzystość całkowita. Ja nie wiem, czy widać na kamerze, na niebie chmur praktycznie nie ma wcale. I właśnie spadł patyk prawie na nas. Więc pogoda dopisała, jako że jesteśmy w środku tygodnia, bo mamy taką możliwość dzisiaj, to nie ma ludzi, więc, więc będzie przyjemnie. W planie dzisiaj, tak jak mówiłem, jest porozmawiać o tym, o tej zmianie na kanale i, i zrobimy sobie coś do jedzenia w tym filmie. Dzisiaj spaghetti będzie, więc będziecie mieli jakieś ładne przebitki z tego.
Korzystając z okazji, że się nagrywa i teraz ja mogę powiedzieć kilka słów do kamery. Tak, wspominałem już na jednym z poprzednich filmów u Maxa, że chciałbym wrócić na YouTube'a. Oczywiście zastanawiałem się też nad tym, bo nie ukrywam, jest to coś, co bardzo lubię robić. Sami zresztą wiecie, że moja dusza to dusza kamerzysty, filmowca czy vlogera, nie wiem, przekonamy się na tym filmiku. Z takich rzeczy też chciałbym powiedzieć, że jest tutaj bardzo, bardzo ładnie. Jeśli chodzi o widoczność, powiem tak, jesteśmy w miejscu, z którym jak dobrze się spojrzymy, to możemy obserwować talerze na Śnieżce i naprawdę nie zmyślam, sami zobaczycie z tego przebitki. Jeśli chodzi o podejście, wydaje mi się, że na początku może przerazić, później w miarę robi się łagodniej. No i niestety samo podejście na wieżę też jest wymagające, ale wiecie, im więcej podróżujesz, tym masz lepszą kondycję. Oddaję, bo przejąłem Maksymilianowi kamerę.
Ja chciałem tylko jeszcze pokazać, bo tu jest jedno z miejsc, które wybija się i jest całkiem ładny widok. A bardzo łatwo to miejsce przegapić. Szczególnie jak się idzie na szczyt i się nie spojrzy w tą stronę, to można przegapić całkiem ładny widok. Tak jak wspominał Michał, trasa jest dosyć prosta z paroma podejściami. Tak jak tutaj się właśnie robi. Kamera pewnie nie oddaje tego aż tak, ale jest już takie przewyższenie. I nie są to delikatne przewyższenia, tylko jest ich parę, ale takich dosyć stromych.
Nie jest to jakoś bardzo ciężkie, ciężka trasa. Najcięższy punkt jest przed samą wieżą, co pewnie możecie kojarzyć, jak oglądaliście poprzednie filmy z tego miejsca, ale tam jest dosyć stromo. Jeżeli zastanawia Was, skąd nazwa Venom, bo ogólnie teraz kanał, jak widzicie, nazywa się Venom Bushcraft and Airsoft. Odpowiem wam na pytanie, skąd się wzięła ta nazwa. Przy okazji, jakbyście się zastanawiali, trzymam aparat Michała, nagrywam GoPro moim. Nazwa powstała tak naprawdę w moim y, miejscu pracy. Jak wiecie albo nie wiecie, w sumie ostatnio były filmy, gdzie byłem całkowicie łysy po wojsku, więc służę w wojsku. Oszczędzę szczegółów gdzie, ale na jednym poligonie pewna osoba uznała, że po tym jak myliła mnie z inną osobą co jakiś czas, tam po prostu do niego mówiła moim nazwiskiem, do mnie jego, to podszedł do mnie i powiedział: weź co, będziesz od dzisiaj Venom. I przyjęło się, mówią tak do mnie koledzy z wojska, mówią tak do mnie znajomi spoza armii, więc przyjęło się i uznałem, że tak będzie nazywał się ten kanał. I zbliżamy się już do podejścia ostatniego. Tu jeszcze jest prosto, tu kawałek już się widoki przebijają, bo tutaj drzewa powycinane są. Tu był właśnie kawałek prostej drogi. I tam jak idzie Michał, to już mamy podejście pod wieżę. Jeszcze jej nie widać, przynajmniej ja nie widzę na razie. Ale mamy dosyć strome podejście i widać już się wieża powoli przebija. Ale to jest chyba najbardziej stromy punkt tej, tej całej trasy.
Jak widać, przed nami wyłania się już wieża widokowa. Drewniana wieża, bardzo ładnie wygląda. Nie byłem tutaj już jakiś czas, więc nie wiem, w jakim stanie obecnie jest wieża. Czy jest bardzo zdewastowana, czy jednak uchroniła się.
Na pewno jedną z bardziej mylących rzeczy może być to, że sam szczyt nazywa się Zagrodno, a można to wyszukiwać jako wieża widokowa w Gozdnie, w Zagrodnie. Tak naprawdę pojawia się kilka różnych lokalizacji na mapach, ale czego byście nie wybrali, i tak tu traficie.
Jesteśmy już pod wieżą. Za mną, jak widać, wieża. A na przy wejściu tu są schodki. O, kamera, dobra. Tu są schody. Mamy tablicę. Oczywiście Unia Europejska tutaj. Cel projektu i tak dalej. Regulamin korzystania z wieży i kod Q R, który przekierowuje do strony całej o tej wieży. Można sobie poczytać. A tutaj przebijają nam się widoki pierwsze. Jeszcze tutaj jest zarośnięte dookoła. Więc tak naprawdę z wieży tutaj będą najładniejsze widoki. Więc wchodzimy na wieżę i zrobimy wam parę przebitek jeszcze z góry.
Ciekawostka, chociaż dość oczywista, jeśli chcecie mieć najlepszy widok tak naprawdę na miasta znajdujące się obok, czyli Złotoryja, Legnica, bo w takiej widoczności jak dzisiaj jest to naprawdę możliwe, to najlepiej przyjechać właśnie taką późną wiosną, kiedy jeszcze liście nie obrosły drzew, ale kiedy właśnie jednocześnie już jest taka pogoda, że widoczność pozwala na obserwowanie tych widoków, bo uwierzcie, ale jest naprawdę na co patrzeć.
Wchodzimy na szczyt wieży i wyłaniają nam się takie widoki. Udało nam się trafić, jak sobie lecą bociany. Tylko nie wiem, czy mi aparat GoPro to nagra. Nagraj jeszcze tym aparatem.
Wybaczcie, że tak przejmuję kamerę. Tutaj oczywiście widzicie Maxa, ale właśnie to jest to, o czym mówiłem. Tutaj przy bardzo dobrej widoczności. Idealnie na wprost czego, no i tak jeszcze GoPro nie odda. Mniej więcej właśnie w tamtym kierunku znajduje się Śnieżka. No i mamy trzynastego maja, a na Śnieżce jeszcze śnieg stoi.
No. Pogoda dzisiaj się trafiła, to trzeba przyznać. Tak jak Michał mówił, widok na góry piękny. Z drugiej strony widok na miasta.
Tak, w tamtej okolicy Złotoryja, Legnica, szlak wygasłych wulkanów, zamek Grodziec.
Jeśli chodzi o stan wieży, to w porównaniu... No nie, będę musiał pewnie napisy dodać tutaj w tym momencie, bo szumi. Ale w porównaniu do poprzednich moich razy na, w tym miejscu nie jest źle. Są jakieś bazgroły tutaj, niestety, ale wciąż to, to, że ta wieża jest drewniana, jest tutaj klimat i jest naprawdę bardzo ładne to miejsce. My, myślę sobie, usiądziemy na chwilę tutaj, za chwilę zejdziemy na dół i będziemy szykować jedzenie. Michał wcześniej wspominał, że wieża tutaj w Gozdnie się nazywa i Michał, Michał się pomylił. Jest to wzgórze Góra Zawodna. Yy, więc taka drobna, drobne przejęzyczenie. Tutaj macie jeszcze parę rzeczy, które można przeczytać o, o właśnie o tej wieży widokowej, o tym wzgórzu. Tu przy okazji właśnie nasza wieża. Organy wielisławskie, które są dosyć niedaleko i film z tego na pewno jest na kanale. A my siadamy do stołu i szykujemy się do zrobienia jedzenia.
Zjedliśmy spaghetti. Teraz patrzę trochę pod nogi, żeby się nie wywalić. I schodzimy już na dół. Michał najedzony. Smakowało?
No, było dobre, bardzo dobre.
Było dobre. Wyglądało jak taka... <laughs> Michał prawie poleciał. Wyglądało jak taka papka, ale to przez to, że yy, zmieszaliśmy makaron z, yy, z sosem.
Taka, szczerze mówiąc, konserwa wojskowa po prostu, ale dobra, dobra smakowo. Może odrobinę przepis do poprawy, ale to na pewno Max wam powie, że planuje też zrobić coś kulinarnego, ale nie będę zdradzał szczegółów za niego.
Tak, to jeszcze na razie nie mówię, ale coś jest w planach. No i co? My sobie schodzimy spokojnie, a ja już nie będę przedłużał tego filmu. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że przyzwyczaicie szybko się do nowej nazwy. I, i mam nadzieję, że filmy będą wam się dalej podobały, będziecie chętnie je oglądać. Więc dzięki za oglądanie. Zapraszam was na Facebooka i Instagrama również, gdzie też zmieniły się nazwy. I co? Do następnych filmów. Zostawcie łapkę, komentarz i subskrypcję. Cześć!